Panowie, czy i do którego momentu samorząd może być konkurencją na wolnym rynku dla podmiotów działających wolnorynkowo? Chodzi mi o to, czy każde zadanie, które samorząd chce wykonywać, powinien wykonywać, konkurując na wolnym rynku z osobami prywatnymi.
Na przykład tworząc radio, które już jest.
Czy nie tworzy, na przykład tworząc radio, tworząc gastronomię, która jest.
Absolutnie, absolutnie nie powinien konkurować, tym bardziej...
Ale jeszcze, czy w żadnym obszarze?
Znaczy nie powinien konkurować generalnie, tym bardziej, że to są takie niewypały jak no, na przykład, no nie wiem, Mediapark, tak?
Ale czy tylko dlatego, że jest to niewypał, czy generalnie w tych obszarach, w których w Chojnicach jest wolny rynek, działają przedsiębiorstwa, nie należy wchodzić?
Generalnie z zasady nie powinien wchodzić jako, bo to nieuczciwa konkurencja między prywatnym przedsiębiorcą.
Bo Marcin, przepraszam, że to do Ciebie mówię, wąsko patrzysz przez park wodny. Otóż zdecydowanie są obszary społeczne, w których samorząd powinien realizować zadania i konkurować z firmami prywatnymi, ale chodzi o to, żeby stworzyć taką sytuację, żeby w samorządzie też w tych obszarach, w których działa samorząd terytorialny, były firmy prywatne. Oto przykłady. Oświata. Jesteście Państwo tylko za prywatną oświatą w Chojnicach? No nie. Prawda?
Znaczy ja tak.
Ja tak, ale...
Konkurujemy z no, ale zapytajcie ludzi, czy chcą, tak?
No,
Dlatego nie
To jest po pierwsze.
bo jeszcze odpowiedzą.
kandydujemy.
Więc jest konkurencja. Miasto konkuruje z placówkami niepublicznymi. Przedszkola. Ja tu chciałem wszystkie sprywatyzować, jedno zostało. No prowadzimy jedno, też konkurujemy w pewnym sensie i tak dalej. Natomiast miasto nie powinno konkurować z firmami w takiej szeroko pojętej komercji, czyli na przykład, jeżeli są firmy zajmujące się budową ulic, to miasto nie powinno prowadzić firmy, która nazywa się budowa ulic, budowa domów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast radio, nie przeceniajmy ceny, wartości tego radia RH+, bo to radio nie miało konkurować z radiem Weekend, bo o tym mówimy, każdy jak mówi jedno radio w Chojnicach, to wie, no Radio Gdańsk akurat, tak.
Nie, no myśleliśmy o Radiu Gdańsk.
Radio Gdańsk jest radiem publicznym, a Radio Weekend jest niepublicznym. No, miały konkurować to w tej strefie. To miała być pewna nisza wypełniająca rynek, natomiast to nie była żadna tuba propagandowa burmistrza, o czym się Państwo mogliście wielokrotnie przekonać, się tym radiem nie sterowałem. I tyle tylko mogę powiedzieć. Czyli odpowiadając na pytanie, są obszary, gdzie samorząd musi wypełniać i musi konkurować, a tam, gdzie jest komercja, gdzie jest silna konkurencja, tam nie powinien.
Czyli
Obszar pomocy społecznej na przykład.
Tak, bo znowu mi odbiorą głos, tak?
Tak, tak.
Dobra.
To jakiś syndrom?
nie.
Nie.
Przekupili go, przekupili go, przekupili go, przekupili go, on jest w ogóle
Przyzwyczajenie.
Pytania są tendencyjne, jak
przekupny.
Tak, tak jak i odpowiedzi.
nie, ja tutaj w tym wypadku z Arkiem się zgodzę, że w strefie biznesowej miasto nie powinno konkurować, natomiast w strefie, która nie jest związana z biznesem, tak jak tutaj edukacja wymieniona, jest to element, który działa na Na zdrowie tego działu przede wszystkim, ponieważ zawsze mieszkaniec ma pewne bezpieczeństwo, może skorzystać z takiej strefy czy z takiej strefy. Dlatego też przy zdrowiu też bym nie ryzykował z prywatyzacją, ale to już inna bajka.
Właśnie, ja mam...
Jeżeli mogę, fajny przykład teraz do głowy przyszedł. Nie hamujcie takich rozważań, bo słuchajcie, gdyby w Chojnicach działał prywatny park wodny i ja bym zbudował samorządowy, to byłby wielki błąd.
Ale absolutnie.